Siemano, w tym filmie pokażę wam GTA od nieco innej strony, bo ta gra jest arcydziełem, które pokochało tysiące ludzi, jak i nie miliony graczy, a z drugiej strony jest masa niedoskonałości i glitchy, od niewidzialnych postaci po regularne wypadanie za mapę. Dlatego zapinajcie pasy, zostawcie łapę i suba, bo na pewno na tym kanale znajdziecie w niedalekiej przyszłości więcej filmów z serii glitchy i niedoskonałości, które błędy po części stają się sztuką i dostarczają nam masę zabawy. A więc do dzieła. Numer 1. Postaci wtopione w wiadukt. Dokładnie w tym miejscu znajduje się wiadukt dla pieszych, no i na dobrą sprawę nie różni się on niczym innym od innego wiaduktu. Ale po kilku minutach obserwacji sytuacji, które się tutaj wydarzają, mogę śmiało stwierdzić, że jest on naprawdę wyjątkowy. Raz, że nie widziałem tutaj żadnej osoby, która by przez niego przechodziła, a dwa, kiedy wejdziemy w bójkę ze stróżami prawa i dostaną od nas niemałego pstryczka w nosek, postaci wtapiają się w beton, a po ich dotknięciu kręcą się niczym bęben w pralce. Numer 2. Atrapa krzaka. Ten glitch pewnie już znacie z innego filmu na moim kanale. Znajduje się on dokładnie w zatoczce domków czy też willi. Łatwo tutaj trafić, bo jest on praktycznie bezpośrednio nad domem Franklina. Na pierwszy rzut oka to jest zwykły krzak, ale jak już będziemy próbowali się do niego dostać, zauważyć możemy, że jest on całkowicie pusty po dokładnie całej swojej długości. A jeszcze lepsze jest to, że policja nie jest w stanie się do niego dostać, a po odpowiednim ustawieniu się na chwilę mamy okazję stanąć się niewidzialnym. Numer 3. Los Santos Customs. Masa jest pojazdów, która może wjechać do Los Santos Customs i być modyfikowana. I tym razem też wjechałem przy pomocy holownika pojazdem, który jest znacznie większy gabarytowo, bo sama ciężarówka nie może do środka wjechać, ale kiedy już udało się upchnąć, nie było możliwości, żeby nią też wyjechać. Numer 4. NPC-ty spadające w dół. Jeden z najbardziej kreatywnych glitchy, jakie spotkałem w tej grze, jest właśnie związana z nękaniem NPC-ów, bo znajdując się na tym wiadukcie w centrum miasta i ustawiając autobus w poprzek, NPC-ty pod wpływem strachu zaczną odbijać się od naszego autobusu i zaliczą długi lot, po którym najprawdopodobniej wylecą w powietrze. Numer 5. Brak wody na mapie. Tą niedoskonałość twórców GTA 5 spotkałem dopiero po kilku dobrych latach gry. No i fakt, nie jest to rzecz, która może nam utrudnić rozgrywkę, ale na wschodniej części mapy jesteśmy świadkami braku wody w oceanie. Numer 6. Zjazd na masce samochodu. Z częściami pojazdów jest związany jeden bardzo ciekawy glitch. A żeby tego dokonać, musimy najlepiej znajdywać się na wzgórzu lub na dowolnym wzniesieniu na mapie. Po zniszczeniu maski samochodu i wskoczeniu na nią, możemy zjechać na niej z dowolnego miejsca na mapie, nie odnosząc przy tym żadnych obrażeń. Numer 7. Helikopter na budynku FIB. Budynek FIB jest siedzibą służb specjalnych współpracujących z policją w tej grze. Każdy, kto w nią grał, na pewno wie, gdzie się znajduje. A dostanie się do jego wnętrza nie należy do najłatwiejszych, ale tutaj możemy wykorzystać pewien sposób, który nam to ułatwi. Przy użyciu wojskowego helikoptera Cargo Bob i ustawieniu go w odpowiedniej pozycji, możemy sprawnie się przedostać do wnętrza budynku. Numer 8. FIB zmiana postaci. Zostając przy budynku FIB, możemy także przytoczyć jeszcze jedną możliwość dostania się do środka, ale trochę w nieco inny sposób, który nie wymaga od nas helikoptera. Polega on na zmianie postaci w czasie, kiedy chcemy wskoczyć na okno znajdujące się na szczycie wieżowca służb specjalnych, a nasza postać, która przed zmianą leciała w kierunku okna, znajdzie się w środku budynku.
Numer 9. Niewidzialna ściana. Miejsce z pantofelkiem na mapie nie jeden raz widziałeś. I poza ochroniarzem, który dostaje ode mnie bęcki za każdym razem, kiedy tylko się tutaj znajduje, jest jeszcze jedna ciekawa rzecz związana z tym miejscem. Po jednej z wnęk koło wejścia głównego zauważyć możemy niewidzialną teksturę, a po wtargnięciu za nią, kiedy trwa pościg, nie doznajemy części zadawanych nam obrażeń przez stróżów prawa. Numer 10. Niefortunny skok. Na końcu mola, tam gdzie znajduje się wesołe miasteczko, istnieje niedoskonałość związana z wskoczeniem do oceanu. Miejsce te jest mniej więcej na trzecim, czwartym schodku od dołu, a żeby wykonać skok prosto w drewnianą barierkę, należy po prostu skoczyć, a nasza postać spotka się czoło w czoło z kawałkiem drewna. Numer 11. Nieskończona ilość tlenu. Glitch, który umożliwia nam pod wodą spędzić nieskończoną ilość tlenu, sposób ten sprawdza się w każdym miejscu na zewnątrz wyspy, ale także w akwenach wewnątrz niej. A żeby był on skuteczny, musimy przełączyć się między postaciami, w trakcie kiedy jednej z naszych postaci pod wodą brakuje tlenu, a po zmianie pasek ponownie będzie pełen. Numer 12. Zamknięty sklep. W tym glitchu nie potrzeba nie wiadomo jakiej zręczności, żeby tego dokonać, bo tylko musimy być posiadaczami suwa. Po postawieniu samochodu pod budynek i wejściu na stalowego kolosa, nic już nas nie dzieli z tym, żeby wtargnąć do wnętrza budynku. Numer 13. Niewidzialna postać. Nasze dwie postacie, Michael i Trevor, są fanami tenisa. I ten glitch tylko się tylko i wyłącznie tych dwóch postaci, ponieważ na wszystkich kortach tenisowych w Los Santos możemy sprawdzić, że nasi bohaterowie staną się niewidzialni. A mianowicie wjeżdżając rowerem na kort i przewracając go, a następnie po chwili podnosząc i w tym samym czasie zaczynając partyjkę w tenisa, ta kombinacja sprawi, że nasze postaci staną się niewidzialne aż do śmierci. Numer 14. Parasolowy lot. Na molo w tym miejscu w drodze do wesołego miasteczka spotkać możemy szereg parasolek, ale po ich zniszczeniu i kiedy parasolki będą odwrócone do góry nogami, skakując na krawędź jednej z nich i używając wyrzutni flar, możemy dosłownie wystrzelić siebie w powietrze. Numer 15. Bóg z pociągiem. Całe życie myślałem, że pociąg służy tylko do tego, żeby móc na niego wskoczyć i przejechać całą mapę i nic poza tym, ale najwidoczniej żyłem w błędzie, ponieważ istnieje na nim też jeden bardzo ciekawy glitch, dzięki któremu bez pomocy pociągu możesz podróżować. Należy znaleźć się na lokomotywie i opierając się o nią, w tym samym czasie należy zejść po drabince, a po chwili zaczniemy podróżować bez pomocy pociągu. Numer 16. Yellow Jack Carton Glitch. Koło pubu Yellow Jack znajduje się kilka pustych i zużytych kartonów, ale także ogrodzenie z blachy. Po przeskoczeniu siatki i kilku kopnięciach nasze ogrodzenie ulegnie zniszczeniu, a zbugowane kartony wypchną nas, a niekiedy dosłownie wyrzucą wysoko w powietrze. Numer 17. Wejście do jubilera. Żeby to wykonać, koniecznie musimy się udać w to miejsce za sklep jubilerski. Do wykonania tego glitcha jest potrzebny nam samochód, a żeby się dostać do środka, należy z samochodu skoczyć w stronę budynku i uderzyć tak, żeby nasza postać po części straciła równowagę. I kiedy już zacznie się podnosić, tekstura przepchnie nas przez ścianę i znajdziemy się w środku budynku.
Numer 18. Kamasz Plaza Glitch. Na zachodniej części mapy w rogu pasażu, gdzie znajduje się napis Kamasz Plaza, istnieje niedokończona tekstura. Po podejściu do niej i po oparciu o ścianę możemy przedostać się przez nią i znaleźć się w środku sklepów, ale jeden niewłaściwy ruch może spowodować to, że wypadniemy za mapę. Numer 19. Skacząca ciężarówka. Większość z Was, zwłaszcza na przedmieściach Los Santos, miała styczność z ciężarówkami, ale bardzo ciekawą rzeczą w nich jest to, że możemy zrobić niemałego psikusa kierowcy, wchodząc tylko na kabinę, a kiedy ciężarówka będzie w ruchu, wejść na przyczepę, a cały pojazd wyskoczy w powietrze. Numer 20. Glitch na nieśmiertelność. W jednym z budynków dokładnie w tym miejscu na mapie znajduje się garaż, po wejściu do niego także znajduje się ukryta tekstura, którą tylko my możemy wejść. I w dodatku, kiedy znajdujemy się w jej wnętrzu, jesteśmy odporni na dosłownie wszystkie pociski, które są w naszym kierunku wystrzelone. Numer 21. Bug z misją. Większość rzeczy pokazana w tym filmie koncentruje się na pokazaniu glitchy w trybie swobodnego poruszania się naszych postaci po mapie, ale też istnieją inne niedoskonałości, które sprawiają, że totalnie inaczej można przechodzić misję, bo po samobójstwie i zabiciu jednej osoby w środkowym samochodzie NPC-ty ulegną małemu zawieszeniu i razem z nami mogą podróżować poza swoimi pojazdami, co znacznie ułatwi nam w tej misji likwidację niechcianych osób. Numer 22. Autostradowy glitch. Na środku autostrady pod wiaduktem jesteśmy świadkami małej niedoskonałości polegającej na tym, że bez większych problemów możemy wejść pod wiadukt, gdzie widzimy wszystkie samochody, które przejeżdżają nad nami i zrobić możemy niemałą rozróbę, a wystarczy posiadać wyższy wóz i poprzez podstawienie go pod wiadukt możemy wejść w jego wnętrze. Numer 23. Wzgórze koło bazy wojskowej. Nie wiem, dlaczego jest to tak skonstruowane, ale stojąc przy bazie wojskowej i spoglądając w stronę wiaduktu, będziemy świadkami przejeżdżających tylko i wyłącznie samochodów wojskowych, ale kiedy już na tej drodze będziemy fizycznie, nie ma najmniejszych szans, żeby takie pojazdy spotkać. 24. Zbugowana szyba. W tym miejscu znajduje się szyba, która nie do końca się tak zachowuje, jak zachowywać się powinna, ponieważ kiedy przez nią spoglądamy, raz, że niebo staje się czarne, a dwa, paradoksalnie widoczność używając niektórych broni polepsza się. Numer 25. Spożywanie napoi. Automaty rozmieszczone po całej mapie mają w sobie dokładnie 10 puszek, właściwie tylko tyle możemy z nich wyciągnąć. Ale na dodatek, kiedy nasza postać chce się napić, może to zrobić w dowolnym nakryciu, nawet takim, które w 100% zasłania nam całą twarz. 26. Zawleczka w granacie. Nie znam akurat żadnej osoby, która mogłaby zauważyć ten bardzo malutki detal, który istnieje przy wyrzuceniu granata, ponieważ kiedy zdecydujemy się na użycie szyszki, zawleczka zostanie w granacie, gdzie taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Numer 27. Brama Michaela. W domu Michaela jest bug związany z bramą wjazdową, a po podstawieniu w odpowiedni sposób samochodu po boku bramy, po jej otwarciu, brama dosłownie przepołowi nasz pojazd na pół.
28. Wózek na lotnisku. Wszystkie pojazdy na lotnisku sprawują się poprawnie, ale też nie do końca. Przykładem jest wózek do przewozu najprawdopodobniej bagaży, ponieważ posiada on swoją grawitację nie z tej ziemi. Wiruje, skacze, a samoloty widząc ten widok stają pionowo. Numer 29. Ogromny zbiornik. W tym miejscu tuż obok fabryki znajduje się ogromny zbiornik, ale jest on kompletnie pusty. Wystrzelone w niego pociski przelatują, a miny pozostają w środku. Numer 30. Dziura przed domem. W tym miejscu na mapie w Los Santos istnieje dom, a przed wejściem głównym znajduje się dziura i wchodząc z nią wypadamy poza mapę. A jej pozytywne zastosowanie możemy wykorzystać przy pościgu, po czym stróże prawa nie zorientują się, gdzie się znajdujemy. To już wszystkie glitche i niedoskonałości w tym materiale. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapę i suba, bo na pewno niedługo na tym kanale będzie kontynuacja tej serii. Siemano!